Jestem osiemdziesiąt kilometrów od Sulejówka w lasach gościnnych. Słuchajcie, dowiedziałam się tutaj o pewnym grzybie. Nazywa się turek. I zbieram dzisiaj turki. W moich lasach okolicznych turek nie występuje. A to jest ten właśnie turek. Nie wiem, czy to jest nazwa potoczna. Zapewne tak. Ale ten turek to jest grzyb jadalny. W tym rejonie, w którym ja się teraz znajduję, jest często spotykany. Już Wam pokazuję, jak wygląda. Ano wygląda tak. Otoczkę ma. Zobaczcie, taką jak kania. I pod spodem są blaszki. Jak się przytrze paluszkami, to taki nalot znika od góry i ogólnie, wizualnie bardzo przypomina borowika. Patrzcie, teraz większy okaz. Już Wam pokazuję. Ślimaki go lubią, bo wcześniejsze były ze ślimakami. Patrzcie, czyli jest smaczny. W zapachu, jak wąchałam, jak pieczarka pachnie. I co? I nie jest gorzki. Bo też oczywiście nie omieszkałam go spróbować. A że jestem w gościnnych lasach u znajomych, to się właśnie dowiedziałam o tym grzybku. Ja go nigdy u siebie nie spotkałam, a może nawet widziałam, ale omijałam, bo nie wiedziałam, że jest to grzyb jadalny. Ale raczej go nie widziałam w moich lasach. Patrzcie. I tu jest kolejny okaz. Zauważyłam, że żyją tak stadnie, ale fajne są. Poczytamy, dowiemy się więcej na ich temat. Zobaczcie, objedzony przez ślimaka, czyli pyszny, ale bardzo fajne. Już się nauczyłam je rozpoznawać bardzo szybko. Nie mam koszyka dzisiaj, ale mam torebkę i właśnie w tej torebce zbieram turki. Później sobie zrobię z nich zapewne sosik. Ale są też i podgrzybki tradycyjnie. Bardzo ciekawy grzyb jest ten turek.
Dobra, zakrywamy, zakrywamy. Tu jakiś maluszek sobie rośnie, niech sobie rośnie. W ogóle jak są górki, słuchajcie, to może być pod taką górką turek. Chociaż tutaj nie. Fajna nazwa. Turek. Ciekawe. Jak to będzie smakowało? Już się nie mogę doczekać. Bardzo ładne są te lasy. I chyba się zgubiłam, ale słyszę koguta. Widzę chyba jakieś tam budynki, więc dam radę. No i jest różnorodność tutaj grzybów. Bardzo dużo gołąb, gołąbków. Zobaczcie, takie piękne okazy. Dużo olszówek jest w tym lesie, ale nie ma, nie znalazłam bynajmniej żadnego prawdziwka. Dosłownie parę sztuk podgrzybków. No i same turki. Zobaczcie, jak prezentuje się moja torba. Akurat na sosik, na skosztowanie mi wystarczy. I jeszcze się podzielę. Powiem Wam, że fajne lasy. Naprawdę bardzo ciekawe. Dużo jest tych purchawek. O, już patrzcie. Jak byłam dzieckiem, też się tak bawiłam. No dobra. I co? Słyszę, że ktoś tam jeździ, czyli jestem na dobrej drodze. O, patrzcie. To bodajże panienka też taka ładna. Hmm, albo jakiś inny muchomorek. O, panienki są. Naprawdę, las jest bogaty w różne gatunki grzybów. Ładny jest las. Bardzo mi się podoba. Jest bardzo, ale to bardzo czysto. Także idę dalej. O, ktoś tutaj chyba znalazł dużo właśnie tych turków. Bo korzonki zostały. Ten jest stary, też został. Hmm. Fajne tereny. Kiedyś tu wrócę. Jestem na dobrej drodze, tak mi się wydaje. Do miejsca docelowego. Tam, gdzie się dzisiaj znajduję z rodzicami. Ale nie wiem, czy to jest z tej strony, czy z tej drugiej. Dobrze, jakoś sobie poradzę. A tutaj zobaczcie, jakie piękne turki jeszcze znalazłam. Naprawdę występują w ogromnych tutaj ilościach. Zobaczcie, jeden.
Drugi. I tak się nie zatrzymuję przy wszystkich, ale już wychodzę z lasu, więc mówię, zabiorę. Tu jest rozwinięty, więc go zostawiamy. Tu jest już taki mocno dojrzały. O, a tu patrzcie, podgrzybeczek sobie rośnie. Tuż obok. Super. Podgrzybków dzisiaj niewiele znalazłam. Jakieś siedem, osiem. Hmm, I gdzie jeszcze widziałam tego turka? O, patrzcie, one tak fajnie rosną. Zobaczcie. Tu się kryje i zapewne tu się kryje. Proszę bardzo. Ciekawe, czy ma brata. Jakieś kolejne życiowe doświadczenie z tymi turkami wam powiem. Fajnie się czegoś nowego nauczyć i dowiedzieć. Od starszych osób, ode mnie dużo starszych, bo to są znajomi rodziców, u których dzisiaj jesteśmy. Ja bym je normalnie omijała szerokim łukiem te grzyby. Taka prawda. Dziękuję za wspólny spacer i że mogłam się z wami podzielić tym oto właśnie grzybkiem. Ciekawe, czy u was występują. Ciekawe, czy je znacie. Jaka jest ich nazwa u was. A ja nie mogę się doczekać, żeby je skosztować. Jak smakują w ogóle. To jest ciekawostka dla mnie. Fajnie. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia oczywiście niebawem z lasu. Pa, pa.